Siemanko, siemanko. A w dzisiejszym odcinku będzie o pługu Rumptstad, pługu obrotowym. Chcę Wam zaprezentować mój pług. Wielu z Was się pytało, jak orze. Często ludzie się zatrzymywali też, pytali, jak sobie sześćdziesiątka radzi z takim pługiem, jak to w ogóle chodzi. To powiem Wam tak, chodzi bardzo świetnie. <clears throat> Chodzi na trzecim biegu i to nieważne, czy to jest, nie wiem, lekka ziemia, czy ciężka ziemia, nie ma najmniejszego problemu z tym pługiem. <clears throat> Ciągnik w ogóle tego nie odczuwa. Po prostu idzie, idzie jak masło. <clears throat> Pług posiada nowe lemiesze. Bardzo, bardzo fajnie tną, fa-, fajnie odkładają. Nie ma z nim problemów. Troszeczkę Wam tutaj pokażę bliska. To jest regulacja. Regulacja tutaj, żeby był w tym, w pionie. Jak jest, jak jest w bruździe, żeby go można było sobie wregulować na przykład, żeby równo szedł. Z drugiej strony też posiada taką, taką regulację. Zakupiłem do niego specjalnie takie odciągi do sześćdziesiątki boczne, żeby można było sobie bardziej to profilować tutaj, żeby, żeby po prostu nie były łańcuszki, no bo z łańcuszkami zaraz wiadomo, co się stanie. Łańcuszki zaraz pękną. Zobaczcie sami z tyłu, jak to wygląda. Pług posiada kółeczka tutaj regulowane. Każde kółko osobno. Troszeczkę mi to przeszkadza, to będzie przerobione. Będzie jedno kółko, kółko, które się też będzie obracało. Tu się reguluje przednią skibę. Dokręca się, odkręca się. Tu jest ta regulacja, o którą zamówiłem. Siłownik. <clears throat> Pług jest bardzo ciężki. Waży, waży około pięćset kilo. Powiem Wam szczerze, no nie myślałem, że sześćdziesiątka tak sobie go będzie też leciutko dźwigała, bo nie ma najmniejszego problemu ogólnie z podniesieniem tego pługa. Czy olej jest ciepły, czy zimny, podnosi go praktycznie tak samo. Odkładnie, odkładnie to jest coś pięknego, nie? Wyprofilowane są pięknie. Bardzo ładnie kryją kukurydzę. Nie ma w ogóle żadnych problemów z tym, żeby, żeby jakieś kopce się robiły, jakieś, nie wiem, coś się ciągnęło za pługiem, czy coś takiego. Nie ma najmniejszego problemu, nie? Sami zobaczcie. Odkładnie są bardzo długie, przez to, przez to ładnie profilują ziemię.
Słupice, konkret. Ogólnie jest bardzo masywny. Podejrzewam, że to też był produkowany pod dużo, dużo mocniejsze ciągniki i jego przeznaczenie pewnie było bardziej gdzieś tam w górach, żeby orać. <clears throat> No ale akurat trafił na proste ziemię, bez jakichś większych pagórków i dołków. To co, może wam teraz pokażę, jak będzie podnosiła go i będzie go obracała. Odłożę kamerkę gdzieś na boczek, żebyście dobrze widzieli. Tu powinno być dobrze. No dobra. Teraz wam pokażę, jak obraca i jak podnosi. Obserwujcie uważnie. Skok tego siłownika polega na tym, że jeżeli go tutaj wciąga, to z automatu... Poczekajcie, nie wiem, czy dobrze widzieliście. Jeżeli go tutaj wciąga i, go i w pewnym momencie pług przeważa w tamtą stronę, pług jest tak zrobiony, że ciężarem go wtedy wykorzystuje, ten jego ciężar i go wtedy przerzuca na drugą stronę. To jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Bardzo fajna sprawa na przykład. Kiedyś, kiedyś na przykład też się zastanawiałem, jak to w ogóle wygląda, że, że taki pług tak działa i w ogóle jak to chodzi. <clears throat> Zawsze grująckim orałem, nigdy się nie zastanawiałem, czy w ogóle będę miał jakiś taki pług, ale udało mi się dorobić takiego pługa. Olej, olej już się rozgrzał nawet, bo jest rozgrzany, bo teraz wróciłem niedawno z pola, bo przestawiam pług. Czuję w siłowniku, że siłownik jest delikatnie ciepły.
Jeżeli chcecie orać takim pługiem, pamiętajcie też, że te wieszaki muszą być równo. Jedno ramię te i tamte musi być równo w poziomie, <clears throat> żeby można było go ładnie ustawić. Później sobie resztę regulujecie tym i tym. W zależności na którą stronę potrzebujecie go bardziej pchnąć, no to to robicie. Nie ważyłem go ogólnie, ale mówię, no na pewno będzie ważył gdzieś około pięćset kilo. To nie jest, to nie jest lekka konstrukcja, nie? No, wystarczy zobaczyć na te słupice. Tutaj na te płaskowniki. Porurowanie, o tym nie wspomnę, nie? No co, teraz Wam ślicznie dziękuję za oglądanie całego materiału. Zapraszam Was po więcej, bo na pewno będzie więcej. Na pewno na jesieni będzie bardzo sporo filmików z orki tym pługiem. A jakby ktoś chciał zobaczyć na przykład, jak to wygląda w ogóle, jak to idzie, to u mnie na kanale są filmiki, zapraszam do mnie na kanał. Możecie sobie zobaczyć Rumptstad, pług obrotowy, dwuskibowy, jak chodzi, nie? Pozdrawiam, dziękuję ślicznie, do usłyszenia.